Oto Modulus ECS-10, czyli nowa wyrzutnia Nerf z serii N-Strike od Hasbro. Zestaw, który trzymam w rękach, pozwala złożyć wyrzutnię na ponad 30 różnych sposobów. A jeżeli dołożymy do tego 4 zestawy modyfikujące, to otrzymamy ponad 1000 możliwych kombinacji. Tak wygląda sama wyrzutnia, a oto dodatki, które otrzymujemy w zestawie. Mamy tu 10-strzałkowy bananowy magazynek, celownik do założenia na szynę taktyczną, kolbę z miejscem na dodatkowy magazynek, uchwyt, który montujemy z przodu oraz przedłużenie lufy. W zestawie otrzymujemy także 10 strzałek Elite. Modulus to półautomat, zasilany jest na 4 baterie typu AA, a jego maksymalny zasięg wynosi 27 metrów. Żeby wystrzelić, należy uzbroić wyrzutnię przy pomocy dolnego spustu. Następnie wciskamy górny i oddajemy strzał. Zobaczcie. Najlepsze w Modulusie są oczywiście możliwości modyfikacji. Poza tym, co otrzymujecie w zestawie, możecie wzbogacić swoją wyrzutnię o 4 dodatkowe zestawy modyfikujące. Pierwszy z nich to Nerf zestaw magazynków, który zawiera dwa 12-strzałkowe magazynki typu Clip System, które możemy połączyć ze sobą za pomocą dodatkowej klamry i szybko obracać. W zestawie znajdują się także 24 strzałki Elite w kolorze białym. Kolejny jest Nerf zestaw misje specjalne, w którym otrzymujemy składany przedni uchwyt, przedłużenie lufy oraz celownik wyświetlający czerwoną kropkę na szybce. Trzeci w kolejności jest Nerf zestaw atak w zwarciu, który zawiera tarczę ochronną oraz odczepianą kolbę z wyrzutnią i dwie białe strzałki Elite. Czwartą pozycją jest Nerf zestaw snajperski, który zawiera dwójnóg, celownik oraz dodatkową lufę.
Podsumowując, Modulus to niesamowita wyrzutnia, którą możemy dostosować do każdej, nawet najtrudniejszej misji. W podstawowej wersji możemy modyfikować ją na 30 sposobów, a z zestawami mamy ponad 1000 możliwości modyfikacji, dzięki czemu możemy stworzyć naprawdę unikatową wyrzutnię. To był Modulus ECS-10 i 4 zestawy modyfikacyjne. Pamiętajcie oczywiście, że wszystkie zaprezentowane dzisiaj produkty przeznaczone są dla osób powyżej 8 roku życia i dostępne są w dobrych sklepach z zabawkami.